Wychodzimy z domu, poranek, to jest nasze, powiedzmy, osiedle. Tam jest nasz dom, tu zaraz za rogiem, to są sklepy okoliczne. Pokazuję, tu mamy krawca. Krawiec szyje i czasami nam naprawia jakieś rzeczy. Tu budują fontannę. Miesiąc temu, ponad miesiąc temu, jak przyjechaliśmy, to w ogóle nic tu nie było. A teraz fontanna jest prawie dobra, a to jest wózek na warzywa. Oni tu później warzywa. Świat po monsunie się dźwiga, bo e, błota dużo, ale wszystko wyschło. Cieplutko jest. O, tu jest noga pana kierowcy. Marcin już tam poleciał. To są nasze te drzewka. I ten. Tu mamy takie ogródki, bo w Kathmandu nie ma dużo drzew niestety. W samym Kathmandu, bo poza Kathmandu to jest mnóstwo zieleni. Ale Kathmandu jest bardzo takim miastem e, no, betonowym, że tak powiem. Dużo stóp, budynków, świątyń i tak dalej. To mamy dzieci do szkoły, biedne chodzą w maskach, chociaż już nie trzeba. No niestety pranko, pranko zrobione. O, jakie tu dzidzie siedzi. Tu mamy psy okoliczne, które na nas nie szczekają. Tu się wczoraj pod daszkiem chowałem, bo ten, tu właśnie, bo to jest fryzjer. Tu jest sklep z piwem. Tu jest sklep z ubraniami i ciuchami, i bananami, i arbuzami. A tutaj to nie wiem, co oni sprzedają w sumie. Tam jakieś jedzenie, ale nigdy nie byłem. Tu mamy nasz sklep, gdzie kupujemy meble, miski i tak dalej. A tu jest, e, tu jest taki przemysłowy. Tu jest drugi fryzjer. A tu jest, tu są targi warzywne. I śliczna muzyczka leci. O, tu mamy papaje, tu mamy różne takie. Wybory są w przyszłym tygodniu, dlatego jest taka śliczna muzyczka. No. Teraz przejdę przez ulicę. To jest najbardziej popularny w Kathmandu samochód. Tam trochę riks jeździ i tak dalej. Tu są taksówki, widzicie, wszystkie takie same. Tu jest restauracja, to ta buda, co widzicie, to jest restauracja. Tam sprzedają cement. Tam jest kilka warzywniaków, tam czasami kupujemy. A tu jest taki narożny supermarket, gdzie można czasami jakieś europejskie rzeczy kupić. Tak więc tak to wygląda. Jest trochę minut po ósmej. Słoneczko się przez chmury głębokie albo szerokie <laughs> przewija, przebija, przewija, przebija. Bo ten, bo monsun się zaczął, ale jest bardzo ciepło.
No wczoraj mieliśmy namiastkę tego.
Jest w ogóle super, namiastkę. Powiedz o namiastce.
Tak, po, po kolana w wodzie szedłem, ale dobrze miałem kroksy, więc spoko, nie?
Pokazywaliśmy, jak ślicznie padało. W każdym razie idziemy do szkoły, bo my jesteśmy uczniowie. Jest poniedziałek.
Idziemy się uczyć, ale przez weekend też się uczyliśmy, więc to nie jest tak, że to jest weekend.
Ale bo tu tak, tu cały czas codziennie, bo tu nie ma przerwy. No w każdym razie, w każdym razie jest super.
Eee, no. Co tam jeszcze mogę powiedzieć? Ja po, po szkole idę do pracy. Eee, przed internet.
A przed pracą jeszcze na kolację.
A jeszcze na kolację idziemy dzisiaj. Na kolację z naszym nauczycielem i z grupą, więc super, super.
No.
A tu był domek, ale rozburzyli i budują większy domek. Cali tutaj wszyscy. O, proszę. Robotnicy się bardzo podniecili, że ich nakręcam, a tam jeden coś spawa. Ja przed szkołą to jeszcze muszę się kawy napić, bo jakbym się nie napił kawy, to nie wiem, co bym zrobił. Ale się na pewno napiję, bo mamy jeszcze czas. Która to jest godzina? ósma pięćdziesiąt dziewięć. A zaczynamy o dziewiątej trzydzieści, więc mamy kupę czasu. Nawet jeszcze korę możemy zrobić jedną. Tu jesteśmy trzy minuty od domu. Tutaj wyrabiają przedmioty różne takie. Zobaczcie. Takie z żelaza rzeczy różne tam wyklepują. No, a tu wszystko jest zamknięte, bo jeszcze jest wcześnie, bo tu normalnie są restauracyjki. Tutaj jest ten sklep z ciuszkami buddyjskimi dla mnichów. No i chustki, żeby sobie...
Mydło, widło i powidło.
A tu mamy mydło i to mamy tysiąc jeden drobiazgów, nie? Tutaj można sobie kupić, ja tu zawsze sodę water kupuję, albo jajka, o takie rzeczy tu. Tu są różne restauracje, ale są jeszcze za, za, zamknięte, bo jest wcześnie. A Sanjeev restaurację, tam gdzie zawsze jemy, nasz przyjaciel. Znaczy nie zawsze, no ale na przykład wczoraj piliśmy brandy z nim. No to tutaj środkowe drzwi, o tu, to jest, tu jest Tiny Cafe.
Środkowa brama.
O, tu jest ciastkarnia już otwarta, aczkolwiek jeszcze nic nie zrobili, żadnych ciastek nie ma.
Jaskółki nisko latają.
Tiny Cafe, no to właśnie do Sanjeepa należy. No i tu za rogiem też są sklepy. No tutaj jesteśmy za rogiem. Tu jest mięsny. Mięsny jest na zewnątrz. No ale kupujemy tu czasami mięso, bo nie jesteśmy wegetarianami anymore. Tu mamy błoto. Tu pierogi sprzedają w tym małym budce. A tutaj rzeczy dla mnichów. Tutaj mamy ciastkarnię, piekarnię, więc tu się chlebki kupuje. A tu sprzedają warzywa pod tym i tym, tu. Tu mamy fryzjera jeszcze jednego. Tak więc tu mamy małe A G D. Chyba kilka rzeczy kupiłem. Tu pan zawsze sprzedaje arbuzy i tak dalej. A tu jest fryzjer, do którego ja chodzę. To jest ten tutaj. Tu. To jest fryzjer już otwarty. Otwarty. I tu są warzywniaki, gdzie się zaopatrujemy najczęściej, bo są najfajniejsze te warzywa. Proszę.
Bardzo duży mają wybór tych warzyw. I rano zawsze dużo. A te takie chropowate ogórki są bardzo zdrowe, wiecie? No i tu jest e, stupa. Tam jest stupa. Tam się dochodzi do stupy. Jak się dochodzi do stupy, to tu są raczej już jakieś takie zioła, zapachy. Jeszcze jeden fryzjer. Fryzjerów to chyba w każdym kraju jest dużo. Eee, o, tu mamy takie korzenne przyprawy, które oni w zasadzie do celu, celów rytualnych. Eee, tu mamy niewidomych, którzy sobie żebrzą i sprzedają różne rzeczy ręcznie robione. Tu już są dla mnichów rzeczy. O, jakieś takie pierdy, pierdy. No i stupa. A tutaj jeszcze może muszę pokazać, to, to tutaj to są chlebki tybetańskie. One są super. Lubisz chlebki tybetańskie?
Lubię, ale nie zawsze są takie same. Niestety trzeba wiedzieć, u kogo kupić.
No właśnie.
To jest najgorsze.
A tutaj palą właśnie to, co wam pokazywałem, te korzenne rzeczy, to robią smrodek i tutaj właśnie palą w tym.
Robią ten.
Widzicie, w takich kubeczkach trzymają i palą.
A obie...
To tak jakbyście, tak, na, na, jakbyście na tym, jakbyście sobie, no, nad ogniskiem głowę trzymali, to bardzo święte jest.
I obok gołębie robią smrok.
A tu pan szafran sprzedaje. A tutaj ludzie otworzyli sobie handel i sprzedają proso dla gołębi. Kupuje się to proso i się sypie i te gołębie smrodzą i srają. Tak więc to jest też bardzo popularne i święte. A tam jest fajna kawiarenka, tam tu i można się dobrej kawki napić. A tam jest mnóstwo sklepów. Za chwilę to się wszystko pootwiera i będzie w ogóle. A tutaj jest perła Kathmandu, czyli stupa Bodnath. Więc stupę w tej chwili opuszczamy, bo idziemy do szkoły. Tutaj wokół stupy jest mnóstwo sklepików z takimi pierdołami. A tutaj jest w ogóle masażysta strasznie skuteczny. Byłem u niego dwa razy. Tu pani też faworki i właśnie chlebki tybetańskie sprzedaje. Super sprawy. Tu możecie sobie kiecki zamówić. Tybetańskie, bardzo śliczne. A tu państwo, pan budowniczy coś, widzicie, on do tego koszyka wkłada i on ten koszyk będzie na głowę wkładał i niósł. No i codzienne życie na codziennej ulicy. Bardzo dużo niestety ludzi tu e, dalej masek używa. E, I chociaż nie ma żadnych obostrzeń, Azjaci jednak postanowili chodzić w maskach, czują się bezpieczniej. Pytałem, pytałem ich, e, dlaczego to robią, bo czują się bezpieczniej.
Tak więc takich mówiono i to chyba już zostanie. Znaczy Azjaci zawsze nosili maski, ale nie w takiej ilości, a teraz noszą. O, a tu jest, tu jest dla dzieci sklep na schodach. Tak więc macie misie <laughs> okropne. Mam taki czerwony misiu i warzywniak. Bardzo dobre są te warzywa tutaj. Bardzo, bardzo dobre są. Marcin już tam poleciał, matko kochana. Więc miłego dnia wszystkim. Ja teraz idę na wymarzoną kawkę i zaczynamy szkołę. Szkoła to jakieś osiem godzin, tak więc dużo, dużo nauki. Fajne jest powietrze dzisiaj, po tym ulewnym deszczu. Monsun tak wygląda, że po tym ulewnym deszczu to zawsze to powietrze jest takie świeże i nie ma tego pyłu. I nawet jak potem będzie padało, to i tak, to i tak będzie ciepło, i tak będzie, no, fajnie się oddychało, tak więc nie jest zły ten deszcz. No, to wszystkim dobrego dnia życzę. No i doszedłem, to moja, to moja kawiarnia, oto mój kolega już siedzi. Idziemy na kawkę. Marcin już tam zamawia kawkę. Tu chleby też można kupić. Dobre i ciastka, ale my nie chcemy ciastek i chlebów, tylko dobrą kawkę. No i kawka w kawiarni obok szkoły, bo ten, bo ym, bardzo śmieszne jest to pomieszczenie. Ale przed monsunem chroni nas szklany dach. Tak więc nawet jak pada, to, to w tej studzience nie zmokniemy. A szkoła jest jeszcze zamknięta, bo jeszcze mamy dwadzieścia minut. Ale ja jeszcze naprawdę muszę pokazać wam ten art na ścianie. Absolutnie <laughs> poruszający jest, naprawdę.